Odcinek kolejny.
Jest tam.
Przypał.
Jest tam.
Jezu.
Mam przypał.
Dlaczego ja?
Spuśćmy smutno głowy.
Przypał. Którą tu w tej litera.
Nie.
Już nigdy nie pokażę się rodzicom w domu.
Spędziłem swoją rodzinę.
Bierze sobie.
Nie, zhańbiłem swoją rodzinę.
Trzeba by wziąć to jedzenie.
No.
Znaczy zobaczcie, to co smaczniejsze, ja muszę zostawić.
Ale nigdy więcej.
Nie no, wszystko chyba trzeba wziąć może.
Ale nigdy więcej takich agencji.
Nie pijemy z frajerami.
Ale...
Frajerami nie piję.
Bez jaj pasuje. Z frajerami nie piję.
O, mamy O N, to będzie na, na pewno.
Judasze, Judasze.
A już sobie to pisaliście
Jest litery.
Ale one mówiły, że to dobrze.
wczoraj.
No nie powiem, że nie.
Że co?
Może ona tak powiedziała.
Że co dobrze?
Dobra, dzielimy się tym.
One tak powiedział, że dobrze?
To sobie pomidorowo z makaronem.
Ja nie chcę. To, to da, w pociągu sobie pójdziemy.
Dzielimy się pomidorowo z makaronem.
W pociągu.
Nie chcesz.
Co?
Ale że one niby dla nich dobrze jest, ale dla nas nie.
Czekolaty.
Nie no, bo mówią, że to i tak by nic nie dało, jakby miały na siebie.
Mogę kisiel ten zielony.
Kisiel, kisiel
Ogarnij się.
Mogę ja.
Nie chcę tego.
jabłkowy.
Ja, ja chcę. Da.
Kisiel jabłkowy.
Ej, no ogarnij się, nie chcę tego.
Sprzedamy. Sorry.
Au.
Kisiel, owoce leśne.
Weź tego na mnie nie zrzucaj.
Czekaj, owoce leśne ja biorę. Kisiel wiśniowy.
Jak to?
Oreo ja chcę. Oreo ja też chcę.
A w czym to zrobisz?
Czekoladki?
Ten kisiel?
Co?
W czym ten kisiel zamierzasz
Wolno.
Do, do mordy wleję i wodą zaleję.
zrobić?
Na basenie, w, w jacuzzi.
No, wklej mi.
W jacuzzi w
Ej, weź, weźmy tak, weźmy tak tego kiślu, zmieszajmy z tym gorącym kubkiem i dajmy do
Nie, chcę ktoś Oreo jedno? O kur...
Historia jest taka.
jacuzzi.
Chce ktoś Oreo jedno?
Wczoraj znaleźli nam procent.
Nie, ja nie chcę Oreo.
I dużo było.
Jak dużo?
Tak dużo.
Cukier!
O tak dużo.
Tak!
<laughs> No tak.
Boże, jak to było?
Taka duża. O Jezu.
Ach. Idziemy z powrotem do Polski.
W Polsce będziemy mieli opierdol.
Jezu, ja będę miał Starzyńska.
Ona, ona skurzająca, no. No ja to ty no sobie. Ona ma taką mordę.
Ona zawsze mówi falsetem.
Co? Starzyńska.
No Żyżyński, no Polska, na Starzyńską, jako jedyny.
Polska, bo chociaż coś normalnie powiedział, bo powiedział Igorku. Igorku, nieładnie, nieładnie, Igorku.
Zawiodłam się na to.
Igorze.
No, i nie, nie, no on
Ale wy będziecie przynajmniej
Ale kto?
mówi Igorku.
grupowo rozmawiać, ja będę solo z Starzyńską.
Polska. A jak mam przypał, to mówi Igorku, tak, żeby mnie z góry się
Nie, i tak będziemy pojedynczo rozmawiać.
Igorze, Mateuszu Błażejewski,
Co?
Pojedynczo pewnie będziemy rozmawiać.
Michale Wiszniewski, Danielu Ruchało.
Tytuł trzeba będzie włączyć pipy na nazwiska.
Co?
No pipy na nazwiska takie.
Ale tego filmu nie masz zamiaru dodać nigdzie.
Daniel.
To jest taki plan.
O Jezu.
Najpilniej.
Private vlog.
Wiocha, wiocha dla nas.
Wioch vlog.
Wiocha.
O, to będzie pierwsza, pierwszy, te, pierwszy materiał na stronę w w w kropka wiocha kropka p l.
Na suchar.
No, su suchar kropka p l.
Jest strona wiocha kropka p l.
A no to w w w kropka suchar kropka p l.
Artystyczne zakończenie poszedł.